Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na moim kanale. Jak już obiecałam, chciałam Państwu pokazać dzisiaj, jak ja mieszam różnego rodzaju gatunku zioła, przyprawy do moich dań, które ja właśnie robię. I chciałam Państwu pokazać również tą czubrycę, o której ciągle wspominam na moim kanale, żebyście nie myśleli, że jakaś kobieta nawiedzona od czubrycy ciągle mówi i nie pokazuje, co to jest. A więc <clears throat> wzięłam sobie, zrobiłam taką ściągę, żeby pokazać Państwu te składniki tej czubrycy. Wypisałam sobie po prostu i żeby to teraz właśnie pokazać, dlaczego dla mnie jest ważna właśnie ta czubryca w mojej kuchni, można powiedzieć. Czubryca jest to bułgarski pierwowzór, który się składa z cząbru, górski albo ogrodowy, kozieradka, czosnek, cebula, czyli papryka słodka, ostra, sól, rozmaryn, skrobie kukurydziane niektórzy dają, jak również niektórzy producenci dają pieprz czarny, koper, pietruszkę, lubczyk, kurkumę, gorczycę. I już zauważyłam nawet teraz na internecie, że jest czubryca jako przyprawa żółta, biała, szara, czerwona, zielona. A więc myślę, że ma wzięcie i dlatego ludzie chętnie ją kupują. I w zależności od tego, co Państwo chcecie robić, możecie sobie różnego rodzaju te czubryce kupić już. I tutaj na dole piszę, do jakich dań podaje się czubrycę, a więc dania jarskie, mięsne, lecza, bigosy, twarożki, gulasze, zupy, nawet do jajecznicy, do pizzy, do ryb, gołąbki, rolady. A więc można powiedzieć, że do każdego dania można taką czubrycę sobie zastosować. Dlatego polecam Państwu jeszcze raz tą czubrycę. I teraz jeszcze pokażę, jak ja robię na przykład. Kupuję często duże paczki, ponieważ one są najkorzystniejsze. I taki na przykład kolorowy pieprz mieszam z takim czarnym pieprzem. I wtedy daję tego trochę, tego trochę i już mam mieszany pieprz, który tutaj nieraz Państwu pokazuję, jak doprawiam. Czyli na koniec często doprawiam tym kolorowym pieprzem. To jest bardzo ważne, bo przecież za każdym razem nie będę wyciągała i tego, i tego, to trzeba by było mieć parę takich tych młynków, a jeden wystarczy. A więc to jest bardzo ważne. Teraz na przykład, jeżeli robię Kotlety schabowe. To do kotletów schabowych również mam mieszankę. I nieraz robię tak, że jak mi takie puste opakowanie jakie zostanie po pieprzu, na przykład tutaj mam pieprz czarny i mam go pół, to do tego pieprzu czarnego jako główny składnik dodaję na przykład papryki słodkiej z jedną, dwie łyżeczki. Do tego paprykę ostrą, łyżeczkę, żeby to nie było za bardzo ostre. I do tego można dać na przykład jeszcze pieprzu ziołowego, również łyżeczkę. I teraz zamykamy i sobie mieszamy. I wtedy, jak ja robię kotlety, zaraz Państwu pokażę, bo dziś mam zamiar zrobić bitki w sosie. I wtedy po prostu już tą samą, tą jedną mieszanką sypię po wszystkich kotletach, sypię solą i już mam dobrze przyprawione kotlety. Niektórzy robią kotlety z pieprzem białym tylko. Nie wiem, nie polecam, ponieważ dla mnie kotlety białym, z pieprzem białym kotlety po prostu nie smakują. Ale jeżeli ktoś tak lubi, dlaczego nie? I tutaj mam takie karteczki, na przykład można sobie napisać mieszanka do schabowych. To wtedy wiecie, o co chodzi. I naklejamy sobie na ten pieprz i już jest gotowe. To jest tylko po to, żeby sobie zrobić z jeden, dwa słoiczki takie ekstra, żeby Wam po prostu było pomocne, bo to wszystko na przykład wyciągać to bez sensu. Ale na przykład jak ja robię czubrycę, pokażę teraz na przykład. Ja mieszam czubrycę czerwoną na przykład, żeby tego woreczka nie wyciągać, i daję na przykład z 5 czerwonych. Tutaj mam zieloną i dosypuję na przykład raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tu mam teraz już wymieszane i do tego na przykład daję ostrej z jedną czubatą łyżeczkę I daję pieprzu czarnego z dwie łyżeczki. Jedna, dwie, można dać ze trzy. To nie ma tak za bardzo jakiejś tam dużej roli. Po prostu. I mam taki staropolski też pieprz ziołowy. Też można dać dwie, trzy łyżeczki. I teraz sobie mieszamy to. I proszę zobaczyć, tak to wygląda. I tego, jak gotujemy, czy dajemy do kotletów mielonych, czy do sosów, czy do każdego mięsa, do czego robicie, dajecie sobie taką łyżeczkę małą. I jak spróbujecie później, zobaczycie, czy jest ostre, czy mniej, czy więcej. Po prostu można sobie dołożyć. Albo wtedy ekstra troszeczkę pieprzem, albo troszeczkę na przykład będzie za mało ostre papryką, albo powinno być po prostu w sam raz, ja podejrzewam. Ja przeważnie daję takie jedną, dwie łyżeczki na pół kilograma mięsa i to jest wystarczające. Naprawdę to jest bardzo, bardzo pomocne. To słowo szukam. I tutaj możemy sobie napisać czubryca, mieszanka. Proszę coś takiego zrobić, wtedy te wszystkie paczuszki chowacie. Jeżeli ktoś lubi, można tutaj jeszcze dołożyć troszeczkę tymianku albo na przykład bazylii. Ale to są takie dania nie dla każdego. Nie każdy to je, nie do każdego się na przykład daje bazylię czy tymianek, a więc to wystarcza, a taką na przykład bazylię czy tymianek to można sobie ekstra doprawić. A więc dziękuję bardzo Państwu za uwagę. Myślę, że się Państwu to przyda w gotowaniu. Naprawdę zioła dają bardzo fajny aromat i bez ziół gotowanie nie ma po prostu smaku wyrazistego i to naprawdę tego nie trzeba dużo. Jak kupicie sobie taką paczuszkę, to wam na parę miesięcy starczy. Nie trzeba tego dużo, a da naprawdę bardzo fajny, specyficzny smak Waszych potraw. A więc dziękuję bardzo i możliwe, że do następnego filmiku.